Hejo, z tej strony Julia, zapraszam Was na kolejnym vlogu ze Stanów. Tym razem pojedziemy sobie na plażę do Malibu. Już raz na niej byłam i było ekstra, teraz na trochę inną część pojedziemy. A później wybierzemy się również do Muzeum Regana, które myślę, że będzie bardzo fajne, więc warto zostać do końca tego odcinka. Idę. Tędy jeździmy prawie dziennie, są tutaj różne pola uprawne. A tutaj ta droga z pięknymi widokami, którą jeździmy praktycznie dziennie. No i pięknie zaparkowany na plaży. I od razu z autka wchodzę na piasek i widać w tle ocean. Na razie idziemy sobie. Później wrócimy na tą plażę, ale zobaczcie, jakie ogromne fale tu są w ogóle. Przy samym brzegu nawet. Bardzo ładnie tu. Tylko jest jeszcze trochę, nie wiem, no tak zimno, tak ten, ale jakoś potem się uda wejść do tej wody. Dużo osób w ogóle teraz tam biega, albo na spacerki sobie idzie. Zobaczcie, jaki ocean piękny, jaki szum fal po prostu. No fajnie tu. Zobaczcie, jak fala leci. Tutaj w ogóle jest już rok szkolny i właśnie pełno jakichś dzieci biega. WF mają, ale ja im współczuję. Oni z parę kilometrów se normalnie tak biegną tutaj. No ja nie wiem. A ja se chilluję, mam jeszcze wakacje. A budka dla ratowników. Jest dość zimno jeszcze, dlatego tak za może godzinkę pójdziemy na tą plażę. Wchodzimy na górę. Właśnie będziemy tam, gdzie ci ludzie. Tylko nie będziemy się wspinać jak oni. Tylko sobie idziemy normalnie. Patrzcie. O. Wchodzę sobie. O, tu możecie sobie widok zobaczyć, jaki fajny, jakie fale są duże. Że jakby nad tą skałą aż tak przelewają. Dobra, o, jakoś przeszłam. Jejku, jaka fala idzie. Jaka duża. No nieźle. Zobaczcie tutaj stąd jakby gdzie tam się wspinało, są lwy morskie. One se tu normalnie żyją, pływają sobie, są na tych skałach. To w sumie takie fajne, że mogę se dzikie zwierzęta pooglądać. Tak w łonie natury. Teraz sobie pływają w ogóle, ale strasznie dużo ich tu. Mają chyba jakąś porę, że nie wiem, na ryby idą. Ale widok przepiękny, nigdy w życiu czegoś takiego nie widziałam.
Tu ludzie się normalnie wspinają na tą górę. To akurat nie jest dla mnie, może kiedyś, może kiedyś. I przyszłam sobie tutaj na brzeg, pooglądać sobie fale i tak dalej. Pelikany. Ale fajnie, nigdy nie widziałam takiego czegoś.
Patrz, jak nisko skubańce latają, wiesz czemu?
No dosłownie, no.
Są fale i ryby.
Ryby, no.
Czekaj, ja
Jejku, prawie do nas doszła ta woda. Idziemy teraz tam, gdzie zostawiliśmy auto. Rozłożymy tam jakieś ręczniczki i sobie posiedzimy. Mam nadzieję, że uda mi się wejść do wody. Czas zacząć plażowanie. Mamy ręczniki plażowe rozłożone. Dość blisko brzegu. Za chwilkę pójdę do wody. Zobaczcie, tutaj zawsze są takie ogromne fale. Raz była taka, że w ogóle nie wiem, no. Byłam daleko od brzegu, a podpłynęła do mnie. Naprawdę w Polsce aż tak dużych nie ma, moim zdaniem. Może jak jest czerwona flaga, ale no nieźle. Ta akurat jakaś mała. Mewa do nas idzie. Znowu pelikany lecą. Chyba faktycznie na te ryby cały czas po prostu polują przez te fale. Właśnie tego typu fale były.
O, ta będzie spora. No, ta jest powiedzmy taka jak wtedy z tego zdjęcia. O, ta również. Jesteśmy pod biblioteką Regana. Jest to takie jakby muzeum na takim fajnym wzgórzu. Tu w ogóle ma być jakiś taki ogromny samolot, taki oryginalny, nie jakiś sztuczny, więc zobaczymy, czy na serio tak będzie. Znaczy musi tak być, ale mnie ciekawi, jak to będzie wyglądało. Taki ogródek. Tutaj są auta prezydenta Regana, takie policyjne, też chyba z tamtych czasów, nie wiem, chyba tak. I taki ogromny samolot normalnie w środku muzeum. Ten wisi samolot. Taki, którym latał on. Jest naprawdę duży. Jestem w szoku, piękne. Tutaj, gdzie przyleciał. Ciekawe, czy będzie Polska, ale chyba nie. No nie ma Polski, ale jest dużo tych. O, i są te godziny w różnych miejscach. I tutaj jest w jakim roku, ile razy, ile mili przyleciał jakby. Wchodzimy.
O, helikopter jeszcze. Też można do środka wejść. Jesteśmy w kolejce, żeby wejść do niego. W ogóle tak samo jak przed samolotem robi się zdjęcie grupowe. Tutaj znowu to, gdzie pilot. No helikopter mniejszy, wiadomo, ale też fajny. Takie siedzonka. Telefon. I już mamy wyjście. No i czas oczywiście na coś słodkiego. Ale American vibes na tej górze. Chcę coś odkryć ciekawego. Tu jest jakaś dziura, więc ja muszę do niej wejść. Aha, to jest buda psa, lol. Jestem w budzie psa, czuję się psem. No ja jestem ciekawa wszystkiego. Ja wszędzie muszę być.
Stalin is made aware that interference means war. He backs down. The roads are reopened.
Omega jest Polska.
To forget what the world was like in the spring of 1980.
O, tak fajnie zrobiony konik. Ciekawe, czy można usiąść. I są jakieś te rzeczy dla koni. O, tutaj buty specjalne, rękawice. O, takie fajne te rzeczy. Wsiadłam na tego konia. Czuję się jak koniara. To jest to muzeum?
Tak.
Kawałek prawdziwego muru berlińskiego. Nie no, zdecydowanie najbardziej kocham Stany za te widoki. Jakby na filmach ani słowami nie da się tego opisać. Po prostu trzeba tam być. Zobaczcie, jak wspaniale.
Hejka, witam Was właściwie podczas montowania tego filmu. Bo oczywiście uświadomiłam sobie, że nie nagrałam zakończenia, no bywa czasami tak ze mną już. No i parę takich ogłoszeń związanych z kanałem. Pierwsze to to, że przewiduję jeszcze parę vlogów ze Stanów oraz odcinki specjalne, więc jeszcze trochę tego będzie. Ogólnie jak jeszcze załatwię parę sprzętów, bo statywów ogólnie mam 4, ale chodzi mi o taki konkretny, to jak już on mi przyjdzie, to wtedy znowu powrócę z gryzoniową serią. Będę starała się być znowu aktywniejsza, jeśli chodzi tam o chomiki i te sprawy. I ogólnie jest teraz, nie, wrzesień jeszcze jest. Już praktycznie końcówka. A z montowaniem mi idzie strasznie powoli, no bo wy widzicie na ekranach w sumie te kilkanaście, kilkadziesiąt minut, a mi to zajmuje <laughs> nawet jakieś tam, nie wiem, 5 godzin. No niekiedy mniej, niekiedy więcej, tak plus minus. Dlatego czasami są takie tygodniowe odstępy, no i wiadomo, że teraz to dodaję. No bo ja mam parę pomysłów na innego typu filmy, ale no tego możecie się spodziewać dopiero tak pod koniec października co najmniej. Wiadomo, jakieś tam pojedyncze może się pojawią, no zobaczycie zresztą. I jeszcze jakoś chyba jeszcze przez ten cały rok będę dodawać jakieś tam te shortsy, rolki, TikToki ze Stanów. No bo po prostu pomysłów mam tysiące, dosłownie, mam tyle pomysłów, ale czasu już odrobinę mniej, dlatego no... Będzie trochę też to montowanie trwało, bo nawet taki krótki filmik ja montuję dość długo, żeby dobrze wyszedł. Chciałam Wam podziękować za 1000 subskrypcji, zresztą już tam prawie 1300. Naprawdę jestem szczęśliwa, że ktokolwiek to ogląda. Jakby i tak bym to robiła, nawet jakby nikt nie oglądał, bo to moja pasja i w ogóle. Ale chciałam po prostu Wam wszystkim bardzo serdecznie podziękować. No i z mojej strony byłoby to już na tyle. To pa!